Wiadomo, że po zwycięskich spotkaniach no, gdzieś tam ta euforia jest niesamowita i to się no, udziela nam, zawodnikom, gdzieś tam, że tą radość chcemy dzielić z kibicami, ale tak daleko bym chyba nie szedł, że to jakby <laughs> moja zasługa, to wygrywamy te spotkania jako zespół i każdy dokłada jakby do tego dużą swoją cegiełkę, żeby tak się stało. I ja się tylko cieszę, że się udało taką atmosferę wokół zespołu stworzyć pozytywną, taką rodzinną bym to ujął, i taka właśnie szczera radość od nas bije i myślę, że kibice to widzą i też to tak odczytują, odbierają, że tą radość faktycznie szczerą chcą z nami dzielić, bo się czują jakby no, częścią naszego zespołu i tak to powinno być, że faktycznie te spotkania jak odjeżdżamy, to owszem, my mamy zadania do wykonania na torze, ale te emocje, te pozytywne wibracje, no muszą płynąć z trybun, a my je właśnie czujemy i dlatego to tak fajnie współgra, myślę. I powiem jeszcze jakby jedną rzecz, bo łatwo jest atmosferę tworzyć, czy w parku maszyn między chłopakami, czy na trybunach, jeżeli się spotkania wygrywa, ale my ten sezon mieliśmy naprawdę trudny i tych spotkań zwycięskich, no jeżeli jak już były, no to faktycznie się z nich mega cieszyliśmy i nie jest łatwo budować atmosferę jakby w takiej sytuacji, jakiej my się znaleźliśmy, że gdzieś tam 3-4 zawodników wyleciało, kilka spotkań przegraliśmy i tak dalej, i teraz wracamy ze zdwojoną siłą i to tak jak mówię, jak się wygrywa mecz za meczem, jest się na czubie tabeli i tak dalej, no to ta atmosfera się tworzy, ale w tym momencie, w którym my się znaleźliśmy, nie było to łatwe, a mimo wszystko ta atmosfera była i w parku maszyn, myślę, i na trybunach i dlatego no Leszno jest po prostu wyjątkowe pod tym względem, więc drodzy Państwo, zapraszam i to niejednokrotnie podkreślam, bo ta atmosfera, która jest tu, ciężko taką znaleźć gdziekolwiek indziej.
No właśnie, powiedziałeś, że ten sezon jest dla ciebie trudny, jak i dla całej drużyny. Ty przecież w Gorzowie Wielkopolskim niestety, ale złamałeś obojczyk i pauzowałeś przez miesiąc. Wróciłeś na mecze z GKM-em Grudziądz oraz ze Spartą Wrocław. No i z drużyną z Grudziądza zdobyłeś 10 punktów plus bonus, ze Spartą 9 punktów plus bonus. No tutaj wydaje mi się, że do opisania tego sezonu będzie idealny cytat z piekła do nieba, prawda?
No tak, no ten sezon można tak to ująć, że gdzieś bardzo dobrze weszliśmy w ten sezon, wygrywając dwa pierwsze spotkania. No a potem już zaczęły nas jakby trapić trochę kontuzje i zaczęło się to wszystko komplikować, ale na summa summarum gdzieś tam na koniec, na ten ważny moment sezonu udało się nam jakby wrócić w komplecie i to, no owszem, no wielka była sinusoida gdzieś tam w naszym wykonaniu, ale summa summarum, no tak jak mówię, jesteśmy chyba teraz w tym momencie takiej tej sinusoidy wznoszącej i oby to trwało i wniosło nas jak najwyżej.
Tak, przed wami teraz oczywiście mecz z Wilkami Krosno, no i najprawdopodobniej później faza playoff. Powiedz, czy ty już powolutku myślisz o tych spotkaniach ćwierćfinałowych, czy na razie nie? Na razie skupiasz się tylko na fazie zasadniczej.
Nie. Spokojnie, jeszcze mam do odjechania mecz z Wilkami Krosno. Jeszcze jest cień szansy, Grudziądzanie mają jakby, bo przecież my nie jesteśmy w 100% pewni, jeszcze musimy sobie spoglądać na rywali, jak oni sobie poradzą, a oprócz tego wspiąć się na wyżyny, żeby najlepiej wygrać mecz w Krośnie. Więc jeszcze no, trochę ciężkiej pracy przed nami. Jeżeli to się wydarzy, to się stanie i będziemy już pewni tego, że w tych playoffach bierzemy udział, to wtedy będziemy już myśleli o tym, ewentualnie z kim się do tego przygotowywali.
Mhm. Wrócę jeszcze troszeczkę do tego meczu ze Spartą Wrocław, a dokładniej skupię się tutaj na konferencji prasowej. Tam wówczas trener drużyny Unii powiedział, że nie przedłuży współpracy z Unią Leszno i nie będzie już pracował w Unii w następnym sezonie. Powiedz, wtedy było to dla ciebie takie szokujące troszeczkę? Zdziwiłeś się mocno?
No tak, zaskoczony byłem tymi słowami trenera naszego, że podjął taką inną decyzję, ale cieszę się, że pewne rzeczy udało się odkręcić i już jesteśmy na dobrej drodze. Możemy skupiać się tylko i wyłącznie już na spotkaniach i głęboko wierzę w to, że z trenerem, tak jak mówię, wywiążemy się dobrą, solidną pracą w parku maszyn no i razem będziemy mogli tą przygodę wszyscy kontynuować wspólnie.
Mhm. No jeszcze muszę oczywiście zadać się pytanie na temat twojej współpracy dalszej z Fogo Unią Leszno. Kibice wręcz mówią, że przedłużenie kontraktu to właściwie dopełnienie formalności. Może zapytam tak, czy i jeśli tak, kiedy ogłoszenie tej decyzji możemy się spodziewać?
No, póki co Jakby no, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, bo owszem, z prezesem już się spotkaliśmy, porozmawialiśmy, ale jeszcze no, happy endu jako takiego nie osiągnęliśmy i mam nadzieję, że w najbliższym czasie to się stanie, bo ja tak jak mówię, nie wyobrażam sobie, żebym miał jeździć w innych barwach niż biało-niebieski, więc liczę na to, że ostatecznie jakby osiągniemy konsensus, porozumienie w kwestiach formalnych i jak najszybciej będziemy mogli to ogłosić, ale kiedy, no w tej chwili, no jakby póki to się nie wydarzy, no to ciężko, że tak powiem, o tym mówić, ale wierzę, że to się stanie. <laughs>
No i jeszcze takie ostatnie pytanie, myślę, że naprawdę tutaj bardzo, bardzo pozytywne. Masz jakiś taki niezapomniany moment związany z Unią Leszną, który, nie wiem, na przykład śni ci się po nocach?
No wiadomo, wcześniejsze lata były o tyle fajne i wyjątkowe, okraszone medalami, że tych momentów było mnóstwo tak naprawdę, ale teraz piszemy nową historię, co prawda nie jesteśmy stawiani w roli faworyta do wygrania tego sezonu, ale skupiamy się na sobie, wykonujemy własną pracę i te mecze, które nie wiem, były z Wrocławiem, z Grudziądzem, może to nie były mecze, o których, nie wiem, decydowano o kolorze medalu, ale były to mecze, których była no, niesamowita chęć walki, wygrywania w nas i ta radość właśnie, no to są no, wyjątkowe momenty. Ja tak jak mówię, ja wracam z takiego sportowego niebytu. Ja jeszcze parę lat do tyłu, jak ktoś by mi powiedział, że to się wydarzy, to się stanie, to pewnie bym tak popatrzył z niedowierzaniem, więc na kogoś, a to się dzieje, więc ja się mega z tego cieszę, bo tak jak mówię, już myślałem, że będzie mi trudno wrócić chociażby w barwy Unii Leszno, a tutaj jestem, tutaj stoję i jadę fajny sezon i tutaj no staram się doceniać teraz każdy mecz, każdą chwilę i też może dlatego, tak jak mówię, no ktoś może pomyśleć, cieszy się jak głupek, przecież to nie finał, nie? Ale mnie to cieszy i jak widzę, jak kibice no, na to reagują, no to mnie to jeszcze bardziej dodaje wiatru i chęci do tego, żeby z nimi się tym wszystkim dzielić.